Ja oczekuję dużo energii, także to Polska to, to duża energia, Polska jest napędem zmian. Widać, jak, jak nasi obywatele, nasze obywatelki jeżdżą po świecie, jaki mają duży wpływ na, na, na zmianę. Widać, jak się polska gospodarka rozwija. Wierzę, że tym optymizmem zarazimy i tą energią zarazimy całą Europę. To jest najlepsza, najlepszy wybór dla Europy, ogromna szansa dla Europy, żeby w ciągu tych kilku miesięcy rozpocząć bardzo ważne, czasami trudne dyskusje i podjąć szereg ważnych decyzji, które będą miały wpływ na przyszłe pokolenia, a też na cały sektor i na gospodarkę.
Uh, what we, what we need uh, is uh, a real industrial deal for European industry, as announced by the European Commission, but we need to see the substance. And when I see a deal, it means that policymakers should provide our part uh, on the deal, which means uh, easy and simplified permitting for industry. Uh, it means affordable energy, maybe above anything else. And also it means uh, a targeted uh, financial support for the industry's transformation, for infrastructure, but also for new technologies.
Biorąc pod uwagę dzisiejsze zainteresowanie, duże zainteresowanie wydarzeniem Energy Day w Brukseli, priorytety dla naszej prezydencji to przede wszystkim konkurencyjność gospodarki, to przede wszystkim bezpieczeństwo, a kiedy odniesiemy to na rynek energetyczny, to na pewno ta strategia działania na najbliższe lata. Jeżeli chodzi o wdrożenie Zielonego Ładu, my liczymy na to, że znajdzie Unia Europejska i Komisja Europejska zrozumienie polskich potrzeb energetycznych w kwestii budowy z jednej strony energetyki odnawialnej, a z drugiej strony możliwość odpowiedniego przejścia energetyki konwencjonalnej również do tej energetyki zeroemisyjnej w sposób odpowiedzialny. Po pierwsze gwarantujący bezpieczeństwo energetyczne dla naszego kraju, po drugie dające odpowiedni poziom cen energii akceptowalny dla odbiorców końcowych, a po trzecie element bardzo ważny dla wielkiej skali inwestycji, która jest przed nami, tak żebyśmy spełnili te wszystkie cele redukcyjne w perspektywie najbliższych lat, to kwestia zapewnienia finansowania tych inwestycji.
We need more renewable energy. Renewables are the cheapest form of energy. It's cheaper to build wind and solar than it is to build new gas plants, coal plants, or nuclear plants. And heavy industry in Europe, they want to decarbonize. They want to get out of running on fossil fuels. They want to run on electricity, and they want to run on renewable electricity. And steel, chemicals, cement, aluminium, they are all begging us to build more wind farms as quickly as we can, because they recognize that will bring down their energy costs and be good for their competitiveness.
My rozumiemy naszą rolę jako rozwój nowoczesnych sieci energetycznych. To wspiera odnawialną energetykę i ten element systemu energetycznego wraz z magazynami energii daje szansę na przełamanie obciążenia wysokoemisyjną węglową energetyką, która będzie funkcjonowała w najbliższych latach, ale jej znaczenie będzie się zmniejszało. Tak naprawdę kluczem jest to, jak szybko jesteśmy w stanie to zmienić, ale pamiętajmy, to nie energetyka jest celem. Celem jest wzrost gospodarczy.